Dzień dobry, witamy Ci z nowego hangaru na terenie lotniska Mielec. Ze mną jest pan prezydent Radosław Swół, prezydent miasta Mielca.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie prezydencie, dzisiaj okazja wyjątkowa, startuje wyjątkowy projekt Mieleckiej Klasy Lotniczej.
Dokładnie tak, jest to realizacja kluczowego postulatu wyborczego, z którym szliśmy jako komitet wyborczy i ja osobiście do wyborów. Cieszę się, że dzisiaj możemy powiedzieć tak, możemy to odhaczyć. Ten projekt startuje, jest i będzie realizowany. Ponad dwudziestu uczniów w Mieleckiej Klasie Lotniczej, w piątym liceum ogólnokształcącym, w naszej tutaj strukturze, mam na myśli strukturę samorządu miasta Mielca, bo jest to szkoła, dla której organem prowadzącym jest Gmina Miejska Mielec, także tutaj przy współpracy piątego liceum przede wszystkim oczywiście jako, jako szkoły, ale przy współpracy Lotniska Mielec, Maru i tak naprawdę całego samorządu taki projekt realizujemy. I jeszcze nie raz pewnie tutaj z przyszłymi pilotami, z przyszłymi tak naprawdę adeptami lotnictwa w różnych branżach też oczywiście pewnie nie raz się jeszcze spotkamy.
Panie prezydencie, właśnie ponad dwudziestu uczniów, czyli bo to jest coś, co nawet przeszło wasze oczekiwania.
Tak, rzeczywiście konkurencja, to trzeba też powiedzieć, że konkurencja, jeśli chodzi o edukację, jest bardzo duża. Natomiast ta oferta, którą myśmy złożyli młodym ludziom, którą, którą przedstawiliśmy, ta konkretna ścieżka rozwoju, również konkretne uprawnienia, z którymi taki uczeń wychodząc z tej klasy lotniczej, które, konkretne uprawnienia, które będzie posiadał do pilotażu obsługi dronów, to jest to, co, co myślę przyciągnęło młodych ludzi, plus zajęcia z fachowcami, tutaj z, z pilotami też przed chwilką rozmawialiśmy o tym, jeden z prowadzących zajęcia ma ponad dwadzieścia sześć tysięcy godzin wylatanych, to jest przecież liczba, która musi imponować, imponuje. Także ci fachowcy, eksperci będą do dyspozycji uczniów Mieleckiej Klasy Lotniczej, plus oczywiście ta podstawa programowa z liceum. Najlepsi mieleccy nauczyciele z piątego liceum tutaj będą zaangażowani po to, aby dać wiedzę właśnie tym ludziom. Liceum ogólnokształcące daje ten plus, że człowiek, młody uczeń po ukończeniu liceum ma nadal wybór, do jakiej szkoły pójdzie, nie jest zaszufladkowany. Tak? Po liceum jesteśmy ogólnie przygotowani do wyborów studiów, jakie chcemy. Natomiast w domyśle liczymy na to i tu też jest pani profesor z Politechniki Rzeszowskiej, z którą nawiązaliśmy współpracę. To warto przypomnieć, że Politechnika Rzeszowska jest pierwszą uczelnią, która kształciła pilotów lotnictwa cywilnego i kształci pilotów lotnictwa cywilnego.
I jest partnerem Mieleckiej Klasy Lotniczej.
Jest partnerem tutaj też i wykładowcy, i tak naprawdę sale, laboratoria są do dyspozycji uczniów Mieleckiej Klasy Lotniczej właśnie w Politechnice Rzeszowskiej. Także to bardzo cieszy, bo to znowu to jest konkret, to jest konkret.
Panie prezydencie, rozumiem, że klasa lotnicza to będzie coś, co będzie trwało, czyli na wiosnę ruszamy z kolejną rekrutacją dla dzisiejszych ósmoklasistów.
Ależ oczywiście, że tak. Ci, ta pierwsza klasa, ci uczniowie pierwszej klasy będą tak naprawdę ambasadorami tej marki.
Taką wizytówką.
Wizytówką, ambasadorami marki Mieleckiej Klasy Lotniczej. Mhm. To też y, o tym rozmawialiśmy i to warto podkreślić. Pytaliśmy uczniów, czym kierują się w wyborze szkoły. Bardzo dużo uczniów wskazuje, że rekomendacją starszych roczników. Także tutaj też gratuluję uczniom, którzy zdecydowali się na wybór tej klasy, bo oni nie mieli tego komponentu, nie mieli kogo zapytać, jak jest w Mieleckiej Klasie Lotniczej. Kolejne roczniki już będą mogły bazować na tych doświadczeniach.
Dziękuję, panie prezydencie. Moim państwa gościem był prezydent miasta Mielca Radosław Swół.
Dziękuję bardzo.